Witajcie. Marta Korbańska, RE/MAX Plus, Międzynarodowe Biuro Nieruchomości z Opola. Dziś przedstawię Wam apartament, który jest w mojej ofercie do wynajęcia, położony przy ulicy Krzemienieckiej. Ta Krzemieniecka mnie lubi. Nowe budownictwo, piękny apartament, duży, przestronny, częściowo umeblowany, z olbrzymim tarasem. Zapraszam do środka. Dwupoziomowy apartament składa się z przestronnego salonu połączonego z otwartą kuchnią, a w kuchni, uwaga, znajdziecie nawet spiżarnię. Na tym poziomie znajduje się również piękna sypialnia z łożem małżeńskim, dużą szafą, wejściem na balkon, bo jest tutaj także drugi balkon. Mamy tutaj także łazienkę z dużą wanną. Druga sypialnia i toaleta dla gości. Wartością dodaną do tego apartamentu jest duża antresola. Szczegóły w ofercie. Zapraszam do oglądania. Marta Korbańska, RE/MAX Plus, Międzynarodowe Biuro Nieruchomości z Opola. Telefon 695 620 700, www.remax-opole.pl.